Come take you off my mind. You see right through me, leave the past behind.
Mój przyjacielu, dziś są twoje urodziny. Na kwadracie cioci Klementyny je robimy. Dałem słowo, że do barku nawet nie zajrzymy. A ciocia na to tylko wszystko dla rodziny. Tu jest tyle prądu, że ładować można Teslę. Pali się tyle jointów, że trudno złapać powietrze. Dostaję od losu, one wszystkie mówią weź mnie.
No dzień dobry, dziewiąty tydzień. Dziewiąty szczyt będziemy dzisiaj zaliczać. Znaczy jak patrzę na tą pętelkę, to nie będzie to jeden szczyt, a chyba trzy. Ruszamy na Błatnią. Jak coś będzie, to pokażę. Zobaczcie, co przyszło. Nowiuśkie niebiegajki po reklamacji. Ciekawe, ile wytrzymają. Piąta trzydzieści ruszamy. Zastanawiam się, czy iść tą trasą. Przed chwilą spotkałem tubylca na rowerze i pytał się, którędy się będę wspinał. Pokazałem mu trasę, mówi, że niedawno tam jechał rowerem i zawracał, bo były dziki. Dziki jak dzik, ale najgorsze jest to, że były też małe. Mam nadzieję, że ich sobie poszły. No, w końcu jakieś podejście. Tak się szło praktycznie po płaskiemu. Cały czas pod górkę, ale w ogóle tego nie czuć było. Idziemy.
No niestety byłem sprawdzić, zobaczyć, czy idzie wejść na tą zaporę. Niestety zamknięta. Wracam z powrotem na szlak i jedziemy dalej. W końcu spotkałem dzwoneczki. Liczyłem, że na trzech ostatnich wyprawach to spotkam. Oj, tego kiedyś nazbierałem, jak byłem mały. Babci robiłem bukiety z tego. Opiernicz był. Kwiatki są pod ochroną, ale pokrzyczała i, i tak później wzięła na loty. Jak tego spotkać nie umiałem. Tak teraz co jakiś czas rosną. Hmm, fajnie. I pierwszy szczyt za nami. Lecimy dalej. Zbliżamy się na Błatnią, aby schronisko było otwarte, bo dzisiaj nie jestem przygotowany. A herbatkę planuję prawdopodobnie na Klimczoku. Idziemy. No niestety nie udało mi się podtrzymać tradycji. Bardzo nieprzyjemny gościu. Spytałem się, czy naleje jednego na szybko. Powiedział, że sprząta. Siedział za ladą i dłubał w nosie. Nie pozdrawiam.
Klimczok. Drugi raz w tym sezonie. Czemu nie? Trochę przystanąłem, żeby trochę jagódek podebrać. Ale dobre. Miałem przysiąść, trochę skonsumować rogalika, ale mam dzisiaj trochę kilometrów do zrobienia. Szkoda czasu. Będę sobie jadł pomału i wchodził dalej. Może trzy kopce staną się łaskawe dla mnie. To jest następne schronisko, które będę mijał. Oby się poszczęściło. Na Klimczok już tylko czterdzieści minut. Dziwne. Przecież niedawno było godzina trzydzieści. Ech, im szybciej, tym lepiej. Drugi szczyt zaliczony. Idę zobaczyć, czy schronisko jest otwarte. Zaczęło trochę padać. Pogoda nie rozpieszcza. Osiem tygodni było pięknie, ale nie zawsze musi być te słoneczko. Idziemy zobaczyć. Jak to jest, jak człowiek nie doczytał. Schronisko, trzy kopce, ruiny. No, muszę iść aż na Klimczok. Jeszcze kawałek. I po dziewięciu tygodniach wróciłem. Fajnie było. Pogoda wtedy też nie dopieszczała. Idziemy zobaczyć do schroniska. Nagroda się należy.
Tu zaczynałem i tu kończę. Wtedy też było piwko. Ale wypiję piwko i zamawiam herbatę. Pojem też tutaj.
Proszę dziesięć.
Herbatka zaliczona. Pyszne kanapki od żony zjedzone. Ruszamy w drogę powrotną. Trochę nadrobię, bo w skuli wejścia na schronisko musiał wracać zaś w te same miejsce. Skręcę w czerwone szlaki. Dojdę do tej samej trasy, tylko że troszeczkę później. Czwarty szczyt już dzisiaj. I ostatni. Idę do schroniska na Szyndzielnię. Zobaczyć, bo jeszcze tam nie byłem. Pieczątkę wziąć. Cześć. I pyk. Chwila wjazdu i szczyt zaliczony. Wracam się, bo to chciałem wam pokazać.
Niestety z tej strony też zamknięte. Nie uda mi się wejść. Trudno. Idziemy dalej. Myślicie o tym, co ja? No i dotarłem do samochodu. Dziewiąty tydzień. Niestety maraton mój się kończy. Za tydzień już wyjeżdżam na wczasy. Zdobyte cztery szczyty, łącznie zrobione dwadzieścia jeden, ponad dwadzieścia jeden kilometrów. No to do następnego razu. Cześć.